Dzień dobry moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj zaczniemy sobie od interwału jednotygodniowego. Mamy kilka bardzo ważnych kwestii do omówienia od samego początku do końca tego materiału, więc upewnij się, że w skupieniu przejdziesz przez cały ten materiał. Więc jak zawsze, bez przedłużania lecimy z tematem. Ok, dla przypomnienia, pięćdziesięciotygodniowa średnia krocząca, która pełni rolę dynamicznego wsparcia na przestrzeni hossy oraz oporu na przestrzeni bessy. Obecnie znajduje się przy stu jeden tysiącach trzystu osiemdziesięciu dolarach. I tutaj musimy pamiętać, że tak zwany dead cat bounce, pierwsze takie odbicie w pierwszych fazach bessy, często miało miejsce właśnie do rejonów tej pięćdziesięciotygodniowej średniej kroczącej, czyli właśnie do dynamicznego oporu w trakcie bessy. Ale oczywiście nie będziemy sobie omawiać samych wskaźników i to, co już się wydarzyło, ale również potencjalne scenariusze oraz te, na które ja osobiście kładę swoje pieniądze, jak na przykład analiza sprzed trzech tygodni. Tutaj konkretnie podzieliłem się stosunkiem ryzyka do nagrody, który ja brałem wówczas pod uwagę przy swoich zakupach na spot poniżej dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów z uśrednioną ceną. I w tej pozycji już część zysków mamy zrealizowane. Naturalnie dzieliłem się swoimi decyzjami na Telegramie, który podlinkowałem Wam w opisie. Nawet można za darmo dołączyć. A wcześniej w sekcji zagrania i pozycje ja podzieliłem się z Wami shortem z dźwignią trzy iks od stu dwudziestu tysięcy dolarów. I zyski z tego shorta już częściowo zostały również zrealizowane, ale część jeszcze jest w grze. Więc jeśli takie coś Ciebie interesuje, to po prostu odsyłam Ciebie do tego Telegrama w opisie. A gdy nadal znajdujemy się na interwale jednotygodniowym, to nie możemy ignorować strefy, w którą Bitcoin właśnie wszedł, a mianowicie tak zwana luka płynnościowa, Fair Value Gap, który mamy tutaj bardzo ładnie wyznaczony oraz zaznaczony, że częściowo już zaczyna być ta luka wypełniana, a wcześniejsze luki, które jak widać są już zaznaczone na szaro, czyli były wypełnione, one działają jak swego rodzaju magnesy. Bardzo często cena lubi do nich wracać. I to jest coś, co właśnie teraz się dzieje i również coś, co omawialiśmy sobie na przestrzeni ostatnich tygodni. Idąc dalej, włączymy sobie wskaźnik Stochastic R S I, który widzimy, jak bardzo ładnie wchodzi tutaj w ekspansję po tym, jak szorował po minimalnych wartościach na przestrzeni ostatnich tygodni. Nie możemy również ignorować wskaźnika M A C D. I tak, dla przypomnienia tutaj to zaczęliśmy zwracać uwagę na to, co się tutaj, e, dzieje z tym wskaźnikiem M A C D na interwale jednotygodniowym. Po tym, gdy histogram, czyli te słupki, które obrazują nam odległość między linią bazową a linią M A C D, to właśnie one na tym interwale, gdy zaczynają się zwężać, skutecznie wyznaczają lokalne dołki niż same te bycze przecięcia, które często mają miejsce już w trakcie ekspansji, a nie przy dołku. Oczywiście to jest jeden z wielu elementów układanki, którą sobie układaliśmy właśnie na przestrzeni ostatnich tygodni, więc nie myślcie, że tyle wystarczy, ponieważ teraz przejdziemy sobie na interwał jednodniowy, gdzie już dzieje się o wiele więcej. Tutaj mamy zdecydowanie więcej do omówienia, ale żeby wszystko miało ręce i nogi, to nadal mamy tutaj niebieską pięćdziesięciookresową średnią kroczącą oraz tutaj czerwoną dwustudniową średnią kroczącą. A żeby nic nam nie uciekło z głowy, to włączymy sobie również pięćdziesięciotygodniową średnią kroczącą, czyli na interwale jednodniowym będzie to trzystupięćdziesięciodniowa średnia krocząca. pięćdziesiąt razy siedem, prosta matematyka i to będzie ta żółta tutaj linia. Więc ostatnio przebiliśmy pięćdziesięciodniową, podkreślam, średnią kroczącą oraz ją przetestowaliśmy. Bardzo dobrze to wyglądało, ale wraz z tym dynamicznym wzrostem w ostatnim czasie, ja wiem, że teraz każdy by chciał, aby ten trend był kontynuowany i żeby każdego dnia takie świece wyglądały, ale no niestety tak to nie działa. Widzimy, że wraz z tym dynamicznym wzrostem powstała nam właśnie kolejna luka płynnościowa, czyli ten fair value gap ponownie nam się pojawił, więc odreagowanie i wypełnienie nawet częściowo tej luki nie będzie negować trendu wzrostowego, który obecnie ma tutaj miejsce. Ewidentnie mamy wyższe szczyty oraz wyższe dołki. A co więcej, gdy zarzucimy sobie wstęgi Bollingera, no to również wraz z tym dynamicznym wzrostem ta górna wstęga została osiągnięta, więc mamy tutaj kolejne potwierdzenie tego, jak ponadnormatywne w kontekście zmienności rynkowej było to osiągnięcie dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy dwustu dolarów. No właśnie, mamy te wyższe szczyty, wyższe dołki po spadkach, zatem to, co nam się tworzy tutaj, to zdecydowanie przypomina byczą flagę, a co więcej, to jeśli wrócimy sobie na szybko na interwał jednotygodniowy, no to przypomnę, że to, co potencjalnie nam się tutaj tworzy, to jest formacja głowy z ramionami i to by się również ładnie wiązało z osiągnięciem naszych targetów, którym między innymi jest właśnie pięćdziesięciotygodniowa średnia krocząca, a jak się dowiesz na koniec tego materiału, to nie jest jedyny mój target. A wraz z górnym oporem byczej flagi przypominam, że towarzyszy nam opór w postaci górnej wstęgi Bollingera oraz długo tutaj nie trzeba się zastanawiać, aby zobaczyć, że strefa, która dumpowała wszelkie próby wybicia się w ostatnim czasie, została właśnie przebita i najzwyklejsze przetestowanie jej byłoby jak najbardziej zdrowe na rynku, tym bardziej, że mamy tą lukę płynnościową pod nami do wypełnienia. Natomiast jeśli włączymy sobie moją autorską wersję R S I, czyli usportowiona, bardziej skuteczna wersja R S I o nazwie R S I Sport Plus, no to pomimo utraty jednego z poziomów wsparcia na R S I, co zostało wyznaczone tą tutaj ikonką czerwoną, to poziom pięćdziesiąt na R S I został obroniony, a gdy R S I jest powyżej pięćdziesięciu, to oznacza, że byki nadal dominują i tak jest to obecnie bardzo widoczne. A kwestia, na którą trzeba obecnie uważać, to jest potencjalne wejście w strefę przegrzania, w strefę wykupienia, czyli powyżej siedemdziesięciu na R S I. I tutaj oprócz nawigowania po strefach właśnie przegrzania z R S I Sport Plus oraz obserwowania, czy pojawiają nam się tego typu wykrzykniki, które ostrzegają przed bardzo prawdopodobną zmianą trendu, tak jak to było właśnie po spadku na te osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Nie dość, że pojawił nam się sygnał z osiemdziesięciodziewięcioprocentowym prawdopodobieństwem, że Bitcoin już osiągnął swój lokalny dołek, to również miało to miejsce po przebiciu oporu na R S I, co zostało tutaj automatycznie wyznaczone, pojawił się wykrzyknik i to wszystko właśnie miało miejsce w okolicy strefy wyprzedaży wówczas, bo poniżej trzydziestu, ale teraz jesteśmy po drugiej stronie barykady, czyli zbliżamy się do siedemdziesięciu, I teraz, jeśli sobie nieco tutaj rozszerzymy wykres i nałożymy najzwyklejszy poziom oporu na ostatnich szczytach na R S I, no to słuchajcie, patrzcie, jak one nam się bardzo ładnie tutaj łączą i ten opór jeszcze nie został tutaj obecnie przetestowany, ale jeśli do tego dojdzie, to ja osobiście raczej potraktuję to jako okazję do dalszej realizacji zysków, tych, e, zakupów, które sobie dokonywaliśmy poniżej dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. A z racji tego, że zbliżamy się coraz bardziej do poziomów, które ja mówiłem, że będę shortować, to również nie wykluczam sytuacji, w której po przetestowaniu tego oporu na R S I również bym zaczął bardzo małym wkładem budować właśnie takiego średnioterminowego shorta z małą dźwignią, tak jak to lubimy robić na tym kanale. A żeby być w pełni transparentnym z Wami, to ja ostatnio stworzyłem playlistę o nazwie Dołek Bitcoina w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wówczas dzieliłem się moimi tezami oraz rzeczywistymi decyzjami na rynku. Wówczas wyraźnie akumulowaliśmy Bitcoina oraz również longa z dźwignią trzy iks, którego udało nam się bardzo fajnie przetrzymać. I tak jak w prawdopodobnie już minionej hossie sobie żonglowałem tymi longami z małymi dźwigniami, no to teraz zapowiada się na to, że będę preferował średnioterminowe shorty z małą dźwignią. Już na przykład mamy tego shorta z dźwignią trzy iks od stu dwudziestu tysięcy dolarów, a teraz wraz z każdą podbitką zbliżamy się do rejonów, które ja dalej bym uznawał jako atrakcyjne do otwarcia kolejnego shorta z małą dźwignią. Tak czy siak, mój wskaźnik R S I Sport Plus z sygnałami, które ja omówiłem oraz tych, których dzisiaj nie omówiłem, macie do odebrania również w opisie. Tam pod airdropem do odebrania oraz zaproszeniem na Telegrama znajdziecie właśnie ten wskaźnik. Idąc dalej, to włączymy sobie drugą wariację R S I, czyli Stochastic R S I i tutaj, słuchajcie, gdy mówiłem, że doszło do osiągnięcia maksymalnych wartości na tym oscylatorze, wówczas znajdowaliśmy się właśnie w tej czerwonej strefie podażowej i pomimo tej ekspansji ostrzegałem o wysoko prawdopodobnej korekcie tego ruchu wzrostowego, więc każdy, kto był wówczas na bieżąco, raczej nie ma powodów do narzekania, tym bardziej, że wyraźnie informowałem o tym, że to jest najzwyklejsza część ekspansji, która właśnie teraz nadal ma miejsce. No i właśnie, ostatnio przy tym lokalnym szczycie Stochastic R S I osiągnął maksymalne wartości, teraz tego jeszcze nie ma, wskazując na to, że techniczne aspekty wykresu również sprzyjają dalszej ekspansji. A gdy mówimy sobie o ekspansjach i ogólnej zmienności, no to musimy pamiętać, że za nią stoi nic innego jak wolumen. Dlatego teraz włączamy sobie wskaźnik O B V, On Balance Volume, i tutaj zobaczymy, że pomimo tych wyższych szczytów i wyższych dołków na Bitcoinie, no to O B V nadal znajduje się w swoim takim spadkowym kanale, z oporem, którego właśnie teraz O B V się ponownie zmaga i wszelkie wybicie ponad ten kanał będzie zdecydowanie dobrą oznaką takiego zdrowego ruchu w górę, ale na chwilę obecną po prostu tego nie ma, czyli mamy do czynienia z dywergencją, cena idzie do góry, a gdzieś tam te wolumeny nadal nie są jakieś bardzo wysokie, ale mimo to O B V już nie spada tak mocno, jak to było wcześniej i gdy nałożymy sobie kolejny taki poziom tutaj oporu, no to zobaczymy, że i tak ten opór, który towarzyszył nam od października tak naprawdę, Już jeden z nich został przebity, ale teraz po prostu O B V musi się wydostać z tego obecnego kanału, aby podeprzeć zarówno ruch w górę lub w dół. Wolumen to jest podstawa analizy, dlatego przypomnijmy sobie jeszcze na szybko, jak wygląda zakotwiczony A W A P, czyli taka linia, która uśrednia nam cenę na bazie wolumenu, w naszym przypadku od ostatniego lokalnego dołka, i często właśnie ten A W A P działa jako opór bądź wsparcie i to również był jeden z elementów, który sobie omawialiśmy w kontekście wsparcia, który może zatrzymać cenę po tym ostatnim spadku. I poza tym A W A P-em również przydał nam się punkt kontroli wolumenu, ponieważ jeśli zbadamy sobie konsolidację w trakcie tej niedźwiedziej flagi, no to zobaczymy sobie, że obecnie punkt kontroli wolumenu znajduje się nadal na osiemdziesięciu siedmiu tysiącach dolarów. A tak się składa, że ta wspomniana dywergencja na O B V to nie jest jedyna dywergencja, która obecnie ma miejsce. Aż na czterech kluczowych wskaźnikach taka dywergencja obecnie ma miejsce. Zatem ja zdecydowanie ostrożnie podchodzę do tej realizacji zysków. Wiem, że mam tam te targety wyżej, ale wolę sobie stopniowo realizować zyski i mieć te zyski do zrealizowania, niż się trzymać sztywno konkretnych poziomów i nie być w międzyczasie elastycznym. Takie podejście mi się opłaca. Wielokrotnie pokazywałem to na tym kanale. Przypominam, że według analizy technicznej oraz cykliczności tego rynku to jest wysokie prawdopodobieństwo, że jesteśmy już w bessie, a to, co obecnie ma miejsce, to jest najzwyklejszy dead cat bounce, czyli odbicie właśnie w tych pierwszych fazach bessy. Zatem rozgrywając ten rynek, nie możemy ignorować funding rates, które pokazują nam różnicę w cenie na perpetual oraz na spot. I tutaj wyraźnie widać, że longujący w ostatnim czasie zdecydowanie przeważają i pomimo tego, słuchajcie, że połowa tej konsolidacji była bardzo mocno longowana, no to te obecne odbicie jest między innymi napędzane, jasne, longami, ale również likwidacjami shortów, które miały miejsce w okolicy lokalnego dołka. Natomiast w kontekście obecnej sytuacji musimy się nieco bardziej zagłębić w to, co ten wykres przedstawia, ponieważ każdy słupek przedstawia tutaj funding rates, z którymi dzień się zamknął, co nie oznacza, że w trakcie dnia nie było żadnych otwieranych shortów. Zatem to, co teraz widzimy na ekranie, to są również funding rates, ale na platformie Coinalyze, gdzie po prostu możemy sobie rozbić ten wykres na mniejsze interwały, jak właśnie jednogodzinowy. Zatem każda świeca na wykresie pokazuje zmienność na przestrzeni jednej godziny i widzimy tutaj, że słuchajcie, w trakcie tworzenia się tutaj szczytu trochę tych shortów nawet tutaj się pojawiło, bo aż przez trzy godziny z rzędu te funding ratesy były negatywne i oczywiście sytuacja już się odwróciła. I podobne zachowania mogliśmy zobaczyć przy ostatnim lokalnym szczycie, gdzie tych shortów zaczęło się trochę pojawiać. Zatem słuchajcie, w takim ogólnym ujęciu, no to jasne, longi przeważają, ale sentyment coraz to bardziej sprzyja shortowaniu tych odbić, bo ludzie już są przyzwyczajeni, że każde te ostatnie odbicie, bo ich chyba z pięć, było po prostu dumpowane i ta ostatnia zmienność ewidentnie zakodowała w dużej ilości inwestorów tego typu zachowanie, które właśnie widzimy, czyli shortowanie wszelkich odbić. Dlatego mi się aż tak nie spieszy z otwieraniem tych shortów. A gdy poznaliśmy już Dynamikę działania funding rates w ostatnim czasie, no to zerknijmy sobie teraz na te mapy likwidacji i w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin zobaczymy, że najbardziej wyraźna strefa likwidacji longów jest na dziewięćdziesięciu trzech tysiącach trzystu oraz dziewięćdziesięciu dwóch tysiącach sześciuset trzydziestu jeden, co również wiązałoby się z tym wypełnieniem luki płynnościowej, o której wcześniej sobie mówiliśmy. Gdy oddalimy sobie wykres o trzy dni, zobaczymy, jak ta płynność na niższych poziomach nam się tutaj buduje i sięga nawet osiemdziesięciu dziewięciu i pół tysiąca dolarów. Ale gdy wiemy, że ta konsolidacja nasza trwała prawie dwa miesiące, to zerkniemy sobie teraz na trzy miesiące wstecz i słuchajcie, widzimy tutaj, jak wyraźnie ściągana jest płynność z tej strefy poniżej stu tysięcy dolarów i sięga ona właśnie do dziewięćdziesięciu ośmiu i pół tysiąca dolarów, a to jest bardzo ważny poziom, o którym musimy pamiętać, gdy przejdziemy sobie do analizy on-chain, ponieważ jest pewna metryka, która pięknie zazębia się z tym właśnie poziomem lub z tą strefą, która właśnie jest wypełniana. A jeśli ta tendencja do shortowania odbić będzie dalej kontynuowana, to bym się jeszcze nie zdziwił, jeśli ta strefa ponad sto dziesięć tysięcy dolarów, gdzie trochę tych likwidacji się tutaj zebrało, ale na chwilę obecną moim zdaniem jest za wcześnie, aby wyciągać konkretne wnioski i jakoś mega targetować tę właśnie tutaj strefę. A gdy teraz oddaliliśmy sobie wykres o sześć miesięcy, czyli to, co widzimy tutaj, to jest ostatnie pół roku z perspektywy pul likwidacji, no to widzimy, jak na poziomach ponad stu tysięcy tych likwidacji jest mało, prawie że ich nie ma. Kolejne właśnie są gdzieś tam w okolicy tych, tych stu dziesięciu, stu jedenastu tysięcy dolarów. No i właśnie, po ściągnięciu płynności ze strefy, która już jest właśnie ściągana, no to kolejne pule najbliżej znajdują się na niższych poziomach przez te longi, które zaczęły dominować w ciągu mniej więcej tej połowy konsolidacji w ciągu ostatniego miesiąca. Więc mamy tutaj techniczny dowód, dla którego nie ma co jakoś za bardzo podniecać się jakimiś wysokimi targetami, które będą rzucane w najbliższym czasie. Już nawet widziałem kilka na jakimś Twitterze. I możliwe jest bardzo, że znowu w okolicach stu tysięcy dolarów będzie mnóstwo manipulacji. Jest to nadal jak najbardziej psychologiczny poziom. I mając to na uwadze, lecimy dalej, ponieważ to, co widzimy teraz na ekranie, to jest dominacja U S D T rynkowa, która obecnie wynosi pięć i osiem dziesiątych procent. Zatem gdy dominacja kapitalizacji U S D T rośnie, oznacza to, że większość rynku po prostu przechodzi w stablecoiny. A teraz tak się składa, że ta dominacja U S D T się odbija od strefy, od której wcześniej również się odbijała. Wcześniej była to, można powiedzieć, że taka strefa podażowa, podobnie jak w Bitcoinie. I nawet tutaj od strony mojego wskaźnika R S I Sport Plus ostatnio pojawił się sygnał potencjalnego lokalnego szczytu z prawdopodobieństwem pięćdziesiąt jeden procent, po czym ta dominacja poleciała z prawie siedmiu procent na obecne poziomy. Zatem trend spadkowy na dominacji U S D T mógłby rzeczywiście bardzo ładnie sprzyjać byczemu środowisku, chociażby dla Bitcoina. Co więcej, to ta prawie już dwumiesięczna konsolidacja w dużej mierze była utrzymywana w tym zakresie konsolidacyjnym przez to, że na Coinbase dumpowali cenę. Widzimy, jak mocno tutaj cena na Coinbase uciekała od tej ceny na innych giełdach, a w ostatnich dniach wygląda na to, że ta presja sprzedażowa maleje i tak jak to było w okolicy tutaj lokalnych szczytów, to ci kupujący na Coinbase właśnie napędzali ten lokalny szczyt. I jeśli ci kupujący by wrócili, to byłaby dla mnie taka czerwona lampka, że czas powoli tam z tych moich spotów jeszcze bardziej wychodzić i coraz bardziej rozglądać się za shortami. A mniej więcej podobnym zachowaniem wyróżniają się inwestorzy w spot bitcoinowe E T F-y, czyli bardzo oni napędzają te lokalne szczyty oraz lokalne dołki swoimi wyprzedażami oraz swoimi zakupami w kontekście szczytów. I gdy oni ostatnio się wyprzedawali w trakcie tej konsolidacji, widzimy, że jednego dnia wypłynęło ze spot bitcoinowych E T F-ów nawet dziewięćset milionów dolarów, no to teraz już sytuacja się zmienia. Widzimy, że mamy takie duże zielone szpile, a wczoraj nawet wpłynęło siedemset pięćdziesiąt milionów dolarów. Zatem zbliżamy się bardzo blisko takiego psychologicznego, można powiedzieć, poziomu wpływów, jakim jest miliard dolarów. Jeśli zerkniemy sobie, kiedy wpływy sięgały około miliarda dolarów, no to bardzo często miało to miejsce w okolicach lokalnych szczytów. Tym bardziej, że strach już przestał obowiązywać. Słuchajcie, w końcu doszło do tego neutralnego sentymentu, na który czekaliśmy ostatnie tygodnie. A biorąc pod uwagę, że z technicznej perspektywy oraz cyklicznej perspektywy znajdujemy się w bessie, no to wszelkie odbicie tego sentymentu właśnie w strefę neutralną do nawet chciwości, wątpię, aby ekstremalna chciwość była osiągnięta, ale kto wie, zobaczymy. No to właśnie te sentymenty sprzyjają shortom, tak jak przemyślana, podkreślam, przemyślana akumulacja w trakcie ekstremalnego strachu, który nam ostatnio towarzyszył. I zanim przejdziemy sobie do analizy on-chain, no to już widać, że jest dużo do rozegrania na tym rynku, dlatego podkreślę tutaj, że udało mi się ponownie dogadać największą zniżkę w Polsce na prowizję, czyli dwadzieścia procent zniżki dla nowych użytkowników na Bybicie E U. I oczywiście ta zniżka wiąże się z airdropem z opisu oraz z tymi powitalnymi nagrodami, które mamy tutaj wypisane, w których ponad osiemdziesiąt procent użytkowników odbiera sto dolarów i więcej. I żeby na to wszystko się załapać, to musicie się upewnić, że po kliknięciu w link poniżej z opisu pod tym materiałem będzie w tej rubryce tutaj wpisany mój kod, czyli dwa cztery dziewięć pięć dziewięć. Słuchajcie, prędzej czy później, jeśli nie korzystacie z europejskiego odpowiednika giełdy zgodnie z tymi wszystkimi regulacjami, no to z czasem po prostu będzie trzeba się przenieść, ok? Te globalne wersje, jak na przykład bybit kropka com, przestaną obowiązywać w Polsce i w ogóle na terenie Unii Europejskiej i tylko właśnie E U zostanie, więc serio to jest kwestia czasu, zanim po prostu będzie trzeba się przenieść, a teraz po prostu możemy, nie musimy jeszcze, ale przy okazji możemy się załapać na te wszystkie airdropy, bonusy i zniżki. A z tematyki on-chain to z pewnością interesuje mnie wskaźnik A S I, czyli Active Address Sentiment Indicator, i tutaj zobaczymy, że mamy tutaj takie dwie wstęgi, czerwoną przerywaną i zieloną przerywaną. To pokazuje nam, że aktywność w sieci Bitcoina również w ostatnim czasie rośnie. I co prawda ostatnio spotkaliśmy się z tą górną wstęgą, co często ma miejsce w okolicy lokalnego szczytu, no to teraz ta aktywność pozwoliła rozszerzyć się tym wstęgom i dopiero teraz wraz z wyższymi poziomami cenowymi ten A S I również zaczął iść w górę, natomiast ponownie spotkał się z tą czerwoną górną wstęgą, więc z perspektywy on-chain to już wchodzimy powoli w taką strefę przegrzania. I nie mówię tutaj, że nagle trzeba właśnie wchodzić w te shorty i sprzedawać wszystko, nic z tych rzeczy, natomiast warto mieć to na uwadze, ponieważ w przegrzaniu, jak już zresztą powiedzieliście, zarówno w strefie wykupienia, jak i w strefie wyprzedaży, to można się w niej znajdować przez wydłużony okres czasu. A co ciekawe, to w obliczu tego wszystkiego, co już się dowiedziałeś, to i tak długoterminowi inwestorzy nadal kontynuują swoje zakupy. To jest bardzo ważna metryka. Oni często kupują w dosyć dobrych strefach i sprzedają również w dosyć dobrych strefach. Nie są to jakieś idealne szczyty i dołki, nie mają oni również stuprocentowej skuteczności, ale jednak mają lepszą skuteczność niż grupa, która im sprzedaje, czyli krótkoterminowi inwestorzy, którzy ostatnio bardzo mocno się nakupowali i właśnie teraz zaczynają się wyprzedawać. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ wychodzi na to, że część z tych krótkoterminowych inwestorów obecnie jest na zysku. A w ich przypadku to jest dosyć rzadkie, dlatego warto zerknąć, jak wygląda ich taka ogólna, zrealizowana cena, ponieważ to jest mój kolejny target. Jeśli pamiętasz, jak zachowywała się pięćdziesięciotygodniowa średnia krocząca w trakcie bessy, czyli przypominam dynamiczny poziom oporu, no to w bardzo podobnym stylu zachowuje się zrealizowana cena krótkoterminowych inwestorów. Widzimy, że w trakcie bessy nawet kilka razy ta zrealizowana cena potrafiła być testowana, a teraz tak się składa, że po tych ostatnich zakupach oni obniżyli swoją zrealizowaną cenę do dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy czterystu czterdziestu dolarów. Zatem jesteśmy bardzo blisko i ładnie to się wiąże z tym, co widzieliśmy między innymi wcześniej na R S I, na oporze R S I, z którym również jesteśmy bardzo blisko. Idąc dalej, to myślę, że nikogo nie zaskoczę, mówiąc, że zainteresowanie rynkiem krypto obecnie jest bardzo niskie. Widać to po zaangażowaniu, po wyświetleniach na kanałach i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby to wszystko sobie zwieńczyć, to możemy sobie wejść na Google Trends, wpisać tutaj Bitcoin i zobaczymy, jak bardzo wyszukiwana jest ta fraza na przestrzeni ostatnich pięciu lat. Gdy wybierzemy sobie cały świat tutaj, no to zobaczymy, że obecnie zainteresowanie Bitcoinem jest skrajnie niskie, dlatego pod tym kątem widzę jeszcze przestrzeń, aby ten hype nadgonił cenę i napędzał właśnie jeszcze te wyższe poziomy. Oczywiście tak być nie musi. Widzimy, że ostatnio zainteresowanie Bitcoinem w Google urosło, gdy spadł na te osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Wcześniej było to chwilę po all-time high, więc widzimy, jak w takich punktach zwrotnych to zainteresowanie poniekąd rośnie. Oczywiście nie mówię, że to jest pozytywne zainteresowanie. Jak na przykład w ostatnim czasie to zainteresowanie to wcale nie oznaczało, że nagle zaczynamy odbijać. Dlatego mimo wszystko, co już usłyszałeś, do budowania tych moich shortów ja podchodzę Na spokojnie, nie wchodzę od razu na jednym konkretnym poziomie, tylko wolę stopniowo sobie poszerzać taką pozycję na poziomach i strefach, które mnie interesują. A z wiadomości takich typowo kryptowalutowych, które mogły gdzieś tam zniknąć w szumie informacyjnym, no to fundusz inwestycyjny Grayscale idzie dalej ze swoimi planami na kolejne spot E T F-y, natomiast tym razem na spot E T F na altcoinie B N B oraz token zdecentralizowanej giełdy Hyperliquid, no to gdzieś tam te aplikacje idą do przodu. A około tydzień temu przed rajdem na złocie, srebrze oraz na akcjach Jim Cramer bardzo wyraźnie ostrzegał, żeby nie kupować akcji dookoła ich szczytów, więc widzimy, że nasz antywskaźnik dalej funkcjonuje. To by było na tyle na dzisiaj. Dzięki, że wytrzymaliście ze mną do samego końca. Omówiliśmy sobie kilka bardzo ważnych kwestii i w tym wszystkim po prostu cieszę się, że razem przeszliśmy przez tą konsolidację ostatnią. Ona nie była łatwa, wiele osób polikwidowało, straty ewidentnie dominowały w ostatnim czasie. No i ogólnie już poza tymi zakupami na spocie ostatnimi, no to jeszcze ten short od stu dwudziestu tysięcy dolarów. Jesteśmy w naszej społeczności naprawdę na bardzo uprzywilejowanej pozycji, można powiedzieć, gdzie po prostu cokolwiek teraz wydarzy się na rynku, to mamy przestrzeń, aby to rozgrywać, a co za tym idzie, po prostu to wykorzystywać, bo po to właśnie tutaj jesteśmy. I pomimo tego skrajnie niskiego zainteresowania Bitcoinem, jak zresztą widziałeś wcześniej na Google, to i tak jesteśmy tutaj razem i szukamy okazji tam, gdzie reszta odpuszcza. I z tą puentą ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale już niedługo. Cześć!